Gminny Ośrodek Kultury we Mstowie zyskał wyremontowaną i nowoczesną salę konferencyjną. Znalazły się tu m.in. dwa nowoczesne zestawy multimedialne, w skład których weszły projektory HD, głośniki i mikrofony bezprzewodowe. Pomieszczenie pozwala rozszerzyć ofertę działań edukacyjno-kulturalnych placówki, m.in. poprzez organizację spotkań, warsztatów czy innego typu zajęć.
Oferta myślę, że jest dla każdego. Dla każdego, jeśli chodzi o wiek, dla starszych, dla młodszych, każdy znajdzie coś dla siebie. A jeśli chodzi o lokalizację, no to dzisiaj mamy właśnie jedno z drugim połączone, czyli coś dla ducha, czyli spotkanie z Michałem Fogiem oraz koncert od Palanta do Belkanta, a także otwarcie nowo wyremontowanej sali konferencyjnej.
Budynek generalnie ma już swoje lata, natomiast w środku udało nam się przeprowadzić stosowne remonty. Kilka lat temu, przypomnę, sala widowiskowa na górze przeszła remont, a teraz przyszedł czas na salę konferencyjną na dole z dofinansowaniem Ministerstwa Kultury. Udało nam się z dwóch tak naprawdę mniejszych sal zrobić jedną fajną, dużą, multimedialną. Z niej będą korzystać nasi emeryci, renciści, KGW Mstowianki, ale też i wszyscy, którzy będą chcieli skorzystać z oferty Gminnego Ośrodka Kultury.
Uroczystego przecięcia wstęgi w obecności m.in. radnych gminy Mstów i sołtysów dokonali m.in. sekretarz stanu w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Szymon Giżyński oraz senator Rzeczpospolitej Polskiej Ryszard Majer. Klucze do wyremontowanych pomieszczeń zostały uroczyście przekazane przedstawicielom Mstowskiego Koła Emerytów i Rencistów, a także paniom z Koła Gospodyń Wiejskich Mstowianki, które będą jednymi z pierwszych użytkowniczek nowego lokum. Wnętrze mstowskiego GOKu w ostatnich latach zmieniło się na tyle, że zdaniem dyrektora Dryndy osoby niewtajemniczone może mocno mylić niepozorny wygląd zewnętrzny budynku.
Myślę, że jest to niespodzianka dla tych, którzy są tu po raz pierwszy, a dla tych, którzy są już któryś raz z kolei, myślę, że jest to jakiś magnes, żeby tu przychodzić co jakiś czas, bywać jak najczęściej na tych imprezach, które organizujemy.
Poziom naszej kultury i Gminnego Ośrodka Kultury w Mstowie jest bardzo wysoki. Organizujemy wiele imprez, warto wymienić choćby Mstowską Noc Świętojańską, Święto Jabłka, ale też wiele innych mniejszych. Myślę, że tutaj ku uciesze naszych mieszkańców, którzy są zadowoleni z oferty kulturalnej w naszej gminie.
Uroczystość uświetniło także spotkanie z prawnukiem Mieczysława Fogga, Michałem Fogiem, który ciekawie opowiadał o swoim słynnym przodku. Uczestnicy wydarzenia mieli okazję poznać go zarówno jako artystę, jak i człowieka. Nie zabrakło mało znanych ciekawostek związanych z karierą legendarnego wykonawcy.
Była ona bardzo przede wszystkim długotrwająca, burzliwa, interesująca. Z racji wydarzeń historycznych Które pradziadek miał przyjemność napotkać przez te prawie, no przeżył praktycznie cały XX wiek, także końcówka rozbiorów, wojna bolszewicka, dwudziestolecie międzywojenne, druga wojna światowa, powstanie warszawskie, zmiana systemu, komuna we wszystkich możliwych odsłonach, lata 60., 70., 80. No i dożył jeszcze wolnej, jak na tamte czasy nam się wydawało, Polski. I więc to historycznie jakby jest ciekawe. A pradziadek miał tą skłonność, że we wszystkich tych ważnych wydarzeniach brał czynnie udział, nie przyglądał się biernie, więc stąd tych opowieści jest bardzo, bardzo dużo.
Program imprezy uzupełnił koncert oparty na twórczości Mieczysława Fogga. Wśród utworów wykonanych przez trzyosobowy zespół muzyczny nie mogło zabraknąć takich standardów jak Ta ostatnia niedziela, Jesienne róże, Pieśń o matce czy Tango Milonga.